Cześć, siemanko, witam was w odcinku, w którym otworzymy sobie boxa Chronicles Soccer La Liga. Połowa idzie dla mnie, połowa idzie dla koleżanki kart. Więc zobaczymy, co tu ciekawego wpadnie. Box jest zafoliowany, więc otwieramy. Jest to kolekcja premium, więc dość ciekawe. Tylko nie chciałbym uszkodzić tu nic. Miejmy nadzieję, że wpadnie coś ciekawego. Jest tylko 15 kart. Dobra, otwieramy. Tak to wygląda w środku. Widzę, że chyba nic grubego nie ma. Chociaż... No nie wiem, zobaczymy. Otwieramy sobie z tej folii. Jakoś tak grubo rzekomo jest, no ale... Jest tak, Levante, Josema, Fidel Elche, dwie karty Elche, Cadiz, to jest Huesca, Araujo, Celta i tu jest coś. Dobra, nie wiem jakby za bardzo polecieć. Felix Spectra. Jest jakiś limit? Nie, bez limitu. Fajna karta. Co tu mamy dalej? Celta, Araujo. Limit? Nie. Alaves. Sel. Też bez limitu. Granada, Ruki, Mila. Też bez limitu. Alaves, Josel. On chyba był przed chwilą. No pewnie, że był. Okej. Eibar. Burgos. Ruki z Elche. Boje z Elche. Okej. I z Celty Vigo. Więc dużo Elche wpadło w ogóle. Celty też dużo wpadło. Nie wiem, kto miał Celtę. Ale Elche posypało ogólnie.
Tutaj nic specjalnego, ale Elche. No i ten Joselu wpadł dwa razy. Elche raz. No, fajne, fajne karty. Dajcie znać, co sądzicie o tym. No myślę, że tutaj ten Spectra Felix najciekawszą kartą jest. Dajcie znać, jak wam się podoba. Jak się wam podoba w ogóle otwieranie takich boksów. Dla mnie jest to coś zawsze emocjonującego, bo jednak no dość ciekawe karty mogą wpaść. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mówię, dajcie znać, co o tym sądzicie, że Joselu na przykład wpadł dwa razy. No, zobaczymy, co o tym sądzicie. Według mnie spoko boksik, szkoda, że nie było auto, szkoda, że nie było żadnej koszulki, ale będziemy próbować dalej. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, siemaneczko, cześć, piąteczka. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu i dajcie znać, czy chcecie więcej takich premium kolekcji na kanale. Siemka!